Wyobraź sobie, że stoisz na skraju lasu. Mgła spowija drzewa, a ścieżka przed tobą ginie w szarości. Nie widzisz, dokąd prowadzi, ale czujesz w sercu cichy impuls. Podnosisz stopę i nagle z mgły wyłania się delikatny promień światła, oświetlając pierwszy kamień na drodze. Z każdym krokiem światło się rozrasta, ukazując kolejne fragmenty ścieżki. Prostą, pewną, stworzoną tylko dla ciebie. Ten promień to zaufanie, to przewodnik, to obietnica, że Bóg prowadzi cię krok po kroku ku pełni. Witaj, drogi przyjacielu, na kanale Anielskie Liczby i Ewangelia. Dziękuję, że znów spotykamy się w tej przestrzeni duchowego wędrowania. Każdego dnia o 6 rano rozważamy Słowo Boże, które jak latarnia rozświetla nasze drogi. A po południu o 17 odkrywamy anielskie liczby, subtelne znaki, przez które Bóg kieruje nami w codzienności. Pamiętam dzień, gdy stałem na rozdrożu. Musiałem wybrać między stabilną pracą a ryzykiem pójścia za marzeniem. Czułem się jak wędrowiec bez mapy. Zagubiony, niepewny. Tej nocy otworzyłem Biblię i przeczytałem. Zaufaj Panu z całego serca. Nie polegaj na swoim rozumie. Te słowa były jak kompas w moich rękach. Światło, które pokazało mi następny krok. Zaryzykowałem i nigdy nie żałowałem. Dziś chcę podzielić się z Tobą tym samym światłem. Zanim zanurzymy się w tajemnicę 1234, przypomnę Ci, że ta wspólnota rośnie dzięki Tobie. Każde serce, które dołącza o 6 rano czy 17, to nowa dusza otwarta na Boże prowadzenie. Jeśli te chwile przynoszą Ci światło, kliknij teraz przycisk subskrypcji. To sekunda, która pomaga nam dotrzeć do innych wędrowców. Włącz dzwonek powiadomień, by być z nami codziennie. A jeśli dzisiejsze słowa rozjaśnią Twoją ścieżkę, podziel się nimi z kimś. Może ktoś dziś czeka na znak od Boga. Dziś zapraszam Cię w podróż ku ścieżce, która nigdy się nie kończy. W świecie pełnym zakrętów, gdzie każdy wybór wydaje się zagadką, a przyszłość spowija mgła, szukamy pewności, czegoś, co wskaże nam kierunek. Czy kiedykolwiek czułeś, że stoisz w miejscu? Może boisz się kolejnego kroku, a może nie wiesz, dokąd zmierzasz. Liczba 1234 to szept Twojego anioła. Bóg prowadzi cię krok po kroku. To nie przypadek. To boski porządek, mapa Twojej drogi. Zamknij oczy, weź oddech. Wyobraź sobie, że stoisz na początku wąskiej ścieżki. Z każdym krokiem mgła się rozstępuje, a światło odsłania drogę. Prostą, logiczną, piękną. To niezwykła ścieżka. To Boży plan, który rozwija się przed tobą z każdym aktem zaufania.
To nie tylko obraz, to prawda, którą Bóg przekazuje Ci przez 1234, anielskie zaproszenie do podążania Jego drogą. Posłuchaj słów z Księgi Przysłów, rozdział 3, werset 5 i 6. Zaufaj Panu z całego serca, nie polegaj na swoim rozumie. Uznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On prostuje Twoje ścieżki. Zastanów się, co to znaczy prostować ścieżki. To obietnica, że Bóg prowadzi nas przez życie w sposób uporządkowany, od chaosu do harmonii, od wątpliwości do pewności. 1, 234 to postęp. One to początek, two to równowaga, trzy to rozwój, four to stabilność. Jeśli czujesz, że to światło dotyka twojej duszy, wpisz w komentarzu ścieżka. Niech to będzie twoje wyznanie, że idziesz za Bożym prowadzeniem. W numerologii 1234 to sekwencja postępu, znak, że każdy krok przybliża cię do celu, który Bóg dla ciebie przygotował. To harmonia ruchu, przypomnienie, że życie to podróż, a twój anioł jest przy tobie na każdym etapie. Szept. Otwórz się na boską ścieżkę. Chcę opowiedzieć ci o Ani, którą poznałem na rekolekcjach. Ania była studentką, która nie wiedziała, co zrobić po studiach. Czułam się jak w labiryncie bez wyjścia. Wspominała. Pewnego dnia, jadąc autobusem, spojrzała na bilet. Numer 1234. Uśmiechnęła się, bo przypomniała sobie słowa: Pan jest moim pasterzem. Poczuła, że to znak. Tej nocy pomodliła się. Boże, wskaż mi drogę. Następnego dnia dostała ofertę stażu, która zapoczątkowała jej karierę. To nie był przypadek. Mówi Ania. 1234 nauczyło mnie, że Bóg prowadzi mnie krok po kroku. Zamiast stać w miejscu, zaczęła ufać i działać. Dziś Ania pomaga młodym ludziom znaleźć ich ścieżkę. Inną historię ma Marek, ojciec rodziny. Życie rzucało mi kłody pod nogi. Opowiada, straciłem pracę, a rachunki rosły. Pewnego wieczoru spojrzał na zegar. 12.34. Poczuł ciepło w sercu i przypomniał sobie, Pan prostuje moje ścieżki. Zamiast się załamać, zaczął szukać rozwiązań. Wkrótce znalazł nową pracę, lepszą niż poprzednia. 1234 to dla mnie znak, że każdy krok ma sens, mówi Marek. Te historie pokazują, że 1234 to nie tylko liczba, to Boże zaproszenie do zaufania. Jak practically wejść na tę ścieżkę? Oto trzy kroki na dziś. Po pierwsze, zaufaj pierwszemu krokowi. Nie musisz widzieć całej drogi. Powiedz: Jezu, prowadź mnie dzisiaj. Po drugie, szukaj Bożego porządku. Znajdź fragment pisma, który mówi o prowadzeniu i trzymaj go blisko.
Niech będzie Twoją mapą. Po trzecie, idź naprzód, zrób jeden mały krok w wierze. Może to rozmowa, decyzja, gest. Boża ścieżka rozwija się, gdy ruszasz. W Ewangelii według Mateusza, rozdział 7, werset 14 czytamy: Ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Bóg prostuje tę drogę dla ciebie. Iż 1234 to znak, że ją znajdziesz. Jeśli to porusza twoje serce, wpisz zaufanie. Wyobraź sobie dzień w świetle 1234. Budzisz się z wiarą, że Bóg prowadzi cię krok po kroku. Zamiast bać się mgły, ufasz, że światło odsłoni drogę. Każdy wybór, każda chwila ma sens, bo idziesz z Nim. To nie marzenie, to życie, do którego zaprasza cię Twój anioł. Pomódlmy się. Boże, nasz wierny Ojcze, dziękujemy za światło Twojego prowadzenia, które prostuje nasze ścieżki. Prosimy, otwórz nasze serca na Twoją drogę. Daj nam wiarę, by ufać każdemu krokowi i odwagę, by iść naprzód w Twoim świetle. Niech 1234 przypomina nam o Twoim planie. W imię Jezusa. Amen. Zastanów się, gdzie potrzebujesz Bożego prowadzenia, jak doświadczyłeś Jego ścieżki, jaki krok możesz zrobić dziś. Podziel się w komentarzu. Twoja historia może wskazać drogę innym. Liczba 1234 to szept. Bóg ma dla ciebie ścieżkę. Jeśli to cię dotknęło, wpisz 1234. Subskrybuj, włącz dzwonek, a jeśli chcesz wesprzeć naszą misję, zapraszam na wspólną kawę. Link w bio. Do zobaczenia o 6 rano i 17. Niech Boże światło prowadzi Twój dzień.